Wyobraź sobie spokojne popołudnie na farmie w Tennessee około tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. David Lang, rolnik, wychodzi na spacer po swojej posiadłości. Jego żona i dzieci obserwują go z werandy, gdy nagle na ich oczach David po prostu znika. Nie ma żadnego dźwięku, żadnego ostrzeżenia, po prostu znika, jakby rozpłynął się w powietrzu. Rodzina w panice biegnie na miejsce, gdzie ostatnio widzieli Davida, ale nie znajdują żadnych śladów. Zaczynają się poszukiwania, do których dołączają sąsiedzi i lokalne władze. Przeszukują każdy zakątek farmy, lasy, pola, ale nie znajdują żadnych śladów Davida. Jego zniknięcie pozostaje niewyjaśnione. Mijają dni, tygodnie, miesiące, a rodzina Langów wciąż żyje w niepewności. Z czasem zaczynają pojawiać się różne teorie. Niektórzy sugerują, że David mógł zostać porwany przez obcych, inni, że wpadł w jakiś rodzaj portalu do innego wymiaru. Jednak żadna z tych teorii nie przynosi odpowiedzi. Według niektórych wersji tej historii rodzina Davida twierdziła, że przez kilka dni po jego zniknięciu słyszeli jego głos dobiegający z daleka. Głos miał być słaby i niewyraźny, jakby dochodził z innego wymiaru lub miejsca, którego nie mogli zlokalizować. Pomimo że przeszukali okolicę, nie udało im się znaleźć żadnych śladów Davida ani źródła tych dźwięków. To dodatkowo potęgowało tajemniczość całego zdarzenia i sprawiało, że ludzie zaczęli snuć jeszcze bardziej fantastyczne teorie na temat tego, co mogło się wydarzyć. Zniknięcie Davida Langa stało się jednym z najbardziej tajemniczych przypadków w historii Stanów Zjednoczonych. Ludzie z całego kraju przyjeżdżali, aby zobaczyć miejsce, gdzie zniknął, a historia ta przekazywana jest z pokolenia na pokolenie, budząc zarówno fascynację, jak i strach. Czy to możliwe, że istnieją siły, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć? Czy David Lang naprawdę zniknął w sposób, który wykracza poza nasze pojmowanie rzeczywistości? Ta historia pozostaje jedną z największych nierozwiązanych zagadek, które wciąż intrygują i inspirują do poszukiwania odpowiedzi.